Cześć, witam Was serdecznie w pierwszym odcinku serii Spacery po przejściach. Seria ta ma być dedykowana takiemu celowi uświadamiania po pierwsze właśnie osób, w tym przypadku w szczególności moją rodzinę, w pierwszej kolejności właśnie przyjaciół bliskich oraz wszystkich Was, którzy może nie do końca doświadczyliście pewnych rodzajów kryzysu albo pewnych chorób psychicznych i w ten sposób możecie po prostu poszerzyć swoje pojmowanie po prostu też pewnych jakby sytuacji, pewnych ludzi, ich problemów, zrozumieć ich. Jak również to jest dedykowane osobom, które przeszły pewne kryzysy albo cierpią na pewne choroby psychiczne, które mogą się jakoś poczuć zidentyfikowane też z tym, co będę tutaj Wam opowiadał, albo też inne osoby, które będą gościły na tym kanale, na tym podcaście, nazwijmy go, na tyle, na ile właśnie będą chciały się podzielić z szerszą publicznością swoimi wewnętrznymi przeżyciami i trudnościami też takimi życiowymi. Więc no jest to taki premierowy odcinek, więc może chciałbym jakoś ogólnie zarysować, pokazać, na czym to będzie polegać tutaj te spotkania z wami. Więc no będzie to dotyczyło chorób różnych, czyli na przykład depresja, zaburzenia lękowe, no i alkoholizm. I może jako pierwszy temat, który chciałbym wziąć na tapetę, to właśnie jest choroba alkoholowa. Tak mi się wydaje, że dużo ludzi, tych, którzy właśnie nie jakby, nie zachorowali na tą chorobę, albo są może w jakimś tam stadium, powiedzmy takim jeszcze wcześniejszym, gdzie tych konsekwencji nie doświadczają, jeszcze tak naprawdę nie odczuwają, że chorują.
Ale no z tego co kojarzę, trochę się będę też dzielił właśnie też swoim doświadczeniem i jakby taką wiedzą, którą zdążyłem nabyć, właśnie związaną z doświadczeniem tego rodzaju choroby i no, poradzeniem sobie z nią i procesami rozwoju, które jakby sam przeszedłem. No. Więc no jest to choroba. To przede wszystkim to trzeba podkreślić. Jest to tam w tych klasyfikacjach OCD. Jest to choroba i dlaczego to jest ważne? Bo no ja sam chociażby miałem przez wiele lat, już będąc gdzieś na etapie tej choroby, to nieświadomy jeszcze tego, że jestem alkoholikiem, nie mając konsekwencji zdrowotnych, czy społecznych, czy psychicznych właśnie. Więc no tak postrzegałem osoby w tym ostatnim stadium właśnie jako osoby nie chore, niekoniecznie chore, tylko takie jakieś, miałem w głowie odruchowe oceny moralne, jakieś takie myśli, że no, że to jest czyjaś wina, nie? Że ktoś po prostu do takiego stanu się doprowadził, jest jakimś takim, no nie wiem, bezwartościowym w tym aspekcie człowiekiem, nieodpowiedzialnym, no nie wiem, jakimś tam niezrównoważonym, nieogarniającym siebie, taki po prostu loser życiowy i no takie miałem pierwsze jakby takie po prostu mi się narzucały interpretacje takich osób, no wiemy, o kogo chodzi, ktoś tam leży na ławce, na przystanku, albo się zatacza, taki już widać zniszczony, na twarzy to widać. Mówi się, że ludzie właśnie no już w takim tym ostatnim stadium choroby, albo no nie wiem na którym, zależy też, nie wiem, od genów, mają taką twarz, to się nazywa physicus alcoholicus, że to już widać po prostu w pewnym momencie, już ta twarz jest taka, że nawet jak człowiek zaczyna trzeźwieć, już no, jakiś tam czas dłuższy czy krótszy nie pije, już ten organizm jest jakby oczyszczony, ale ta twarz już po prostu ten wyraz, to zniszczenie już widać na niej.
Zresztą no, moja też nie wygląda zdrowo na ten moment. Szczególnie jakby porównać, nie wiem, sprzed 2 lat na przykład. Albo chociażby sprzed miesiąca. Bo no, niedawny czas temu przeszedłem terapię. No i nie piłem jakiś czas, ale jest to choroba nawrotowa. To jeszcze do tego na pewno później powrócę. Przyszedł jakiś kryzys i znowu wpadłem w ciąg, który tam trwał, nie wiem, 10 dni może. No i teraz po prostu odpokutowuję, bo to się jakby zakończyło też parę dni temu, może tydzień, coś takiego. No i z twarzy jeszcze nie zeszło. Więc tak, no wracając do tematu. Ludzie chorzy na tą chorobę często są postrzegani, nierozumiani po prostu też. Że nie ma tej świadomości, że to jest jednak coś, na co człowiek zachorował. To nie jest... I on jak już jest mocno chory, to nie jest kwestia jego woli, decyzji. Po prostu człowiek w tym ostatnim stadium pije, bo musi, bo nie może tak naprawdę wytrzymać psychicznie ani fizycznie bez napicia się. I to jest no po prostu taka rzecz niepohamowana, jak to, że trzeba się załatwić, nie? Co jakiś czas. No i to jest coś takiego, że po prostu nie da się. No spróbuj sobie wytrzymać 3 dni bez wysikania się, no. No nie dasz rady, po prostu to będzie narastać, narastać w końcu po prostu pękniesz. Musisz to zrobić. Samo to się zrobi wręcz, nie? No i trochę tak alkoholik ma, że po prostu musi po prostu w siebie wlać. Co jakiś czas, regularnie. I to jest na poziomie takim fizjologicznym, bo po prostu jak się jest właśnie szczególnie w takim ciągu alkoholowym, to wyjście z niego samemu jest mega trudne, bo kiedy już schodzi ten alkohol z krwi, to po prostu się zaczynają takie objawy odstawienne i one są bardzo dotkliwe fizjologicznie, ale też przede wszystkim psychicznie, bo włączają się takie okrutne lęki, że człowiek po prostu nie jest w stanie po prostu wytrzymać ani minuty dłużej, nie? I tylko jedyna myśl wtedy, która go ogarnia, to jest Żeby zdobyć ten alkohol i żeby po prostu poczuć tą ulgę, poczuć się normalnie, więc to jest takie straszna choroba w tym aspekcie, że w tym ostatnim stadium po prostu to nie jest tak, że ktoś pije dla przyjemności, że tam i że po prostu nie potrafi odmówić, tylko człowiek po prostu czuje się jak w piekle, jak nie pije. I ten alkohol mu nic nie daje, poza tym, że on po prostu ma chwilę ulgi. Wychodzi na chwilę z tego piekła, żeby odpocząć. I to nie jest tak, że on wtedy się dobrze czuje, w ogóle zaczyna robić normalnie, żyć, robić różne fajne rzeczy. Nie, po prostu wtedy człowiek ma ulgę i przynajmniej ja tak doświadczałem. I po prostu wtedy idzie spać. Najczęściej. Albo się, nie wiem, gdzieś poszwenda, tak jakby delektuje się samym faktem, no bo nie jest w stanie, bo jest pijany też, więc nie jest w stanie wtedy zabrać się za nic, nie? <sighs> Może źle słowo delektuje, po prostu wtedy ten fakt, że ma tą ulgę, po prostu on się na tym skupia, że o Jezus, mogę odpocząć. No i tak właśnie ktoś jest śpiący, to idzie spać. To tak samo tu, jak jest alkoholik po prostu cierpiący na te, no właśnie te dość dotkliwe psychiczne stany i fizjologiczne, no to po prostu to jest moment, kiedy on nie chce nic robić, nie chce, no nie ma do tego zasobów, po prostu jest wycieńczony i on w ten sposób jakby odpoczywa, tak nic nie robiąc właśnie, nie? Marnując ten czas. I więc to jest takie ciągłe marnowanie swojego życia. Nic, no to się tak właśnie mówi, że w tym stadium już życie się toczy tylko wokół alkoholu. Właśnie w tych ciągach szczególnie, nie? Bo wtedy to jest taki zaklęty krąg, że się po prostu się trzeba napić dobrze, wtedy jest ta ulga i wtedy człowiek po prostu odpoczywa, skupia się na tym, że w ogóle może chwilę odsapnąć od tego terroru, który przeżywa cały czas. No i przy okazji, no jak ciągnie, ciągnie, no to no zaraz, bo nie wiem, może odwalić jakieś rzeczy, albo właśnie idzie spać, jak już się upije, nie? I więc to jest straszne życie takiej osoby. I no właśnie, no to, że to, oczywiście to ma dotkliwe konsekwencje społeczne, no wiemy to bardzo dobrze, wszyscy chyba. I dla tej osoby takie osobiste, w tym życiu osobistym, bo no traci, prawda, takiego poziomu najniższego, czyli traci kontrolę w ogóle nad swoim zachowaniem, nad tym decyzyjnością, traci sprawczość, czyli nie bardzo może sobie coś zaplanować, swoje marzenia gdzieś, to wszystko wyparowuje. Później nie ma marzeń, nie ma jakiejś takiej motywacji do, nie wiem, do zrobienia nawet prostych rzeczy, załatwienia się, umycia się i tak dalej. Dlatego na końcu widzimy chorych właśnie bardzo ludzi na tych ławkach, czy gdzieś tam. Zresztą podobno najczęstsze przypadki, no, kiedy ratownicy medyczni mają zgłoszenia gdzieś, to są właśnie takie osoby właśnie gdzieś upite i często to są właśnie takie osoby gdzieś tam znajdywane już w takim właśnie, nie wiem, że już skóra gnije, bo jest martwica tkanek i tam się zaczynają różne rzeczy, że gdzieś tam obsrany, obsikany leży, to już jest wszystko zaschnięte. No więc tak to się kończy. Jak to się mówi też, że alkoholizm, jak się po prostu tego nie leczy, nic się z tym nie zrobi, no to kończy się albo w więzieniu, albo w wariatkowie, albo umiera się po prostu, no. Bezpośrednio albo pośrednio. Więc to jest choroba śmiertelna. Przepraszam, coś muszę kłapnąć. Dobra. I więc to jest ważne, że to jest choroba, nie? I trzeba jakoś tak patrzeć na to, że to jest człowiek, który po prostu cierpi i nie jest w stanie samemu sobie pomóc. Oczywiście na tych wcześniejszych etapach jest to łatwiejsze i tam może wtedy jest więcej tej decyzyjności potencjalnie, nie? Że mógłby być człowiek odpowiedzialny za to, że się wprowadza jakby coraz dalej i brnie w tą chorobę. Tylko że <laughs> problem jest właśnie taki, że na tych wcześniejszych etapach nie ma się poczucia, że się jest w chorobie i że to postępuje i się... Więc ta odpowiedzialność też jest taka niejasna, przynajmniej moim zdaniem, no bo wtedy myśli się o alkoholu, że to jest po prostu taka używka nieszkodliwa, niewinna, którą się kontrolowanie można stosować po prostu, bo dużo rzeczy daje, nie? Bo <sighs> człowiek potrzebuje przede wszystkim, no, można powiedzieć, serotoniny, no takiego spokoju właśnie, nie? Albo dopaminy, nie? Czyli takiego pobudzenia właśnie i jakiegoś takiego poczucia, no, że chce coś robić, że takiego haju, nie? Że jest nabuzowany tu i potrafi wszystko zrobić i ma takie fajne wtedy wizje, cele i jest aktywny. No i ludzie po prostu spożywają alkohol, moim zdaniem, po to właśnie, żeby albo właśnie kiedy, no takie lekarstwo po prostu, kiedy są w złym nastroju właśnie.
I chcą się uspokoić, nie? Albo po prostu tak przestać myśleć o tym. No albo kiedy coś ich boli też, to też jako takie lekarstwo dosłownie na ból jakieś, na jakieś dolegliwości fizyczne stosują niektórzy. No albo też po prostu, żeby podkręcić wrażenia właśnie, żeby mieć ten flow taki, tą aktywność, tą, nie wiem, nawet jak to się mówi gdzieś tam w takich sytuacjach społecznych, spotkaniach, wydarzeniach, że to po prostu jakoś tak otwiera człowieka na takie jakby no doświadczanie pełniejsze, tak to można by sobie wyobrazić, tych spotkań, nie? Że po prostu jest bardziej otwarty, więcej się dzieje, może tak się wydaje przynajmniej, że człowiek taki upity, właśnie jakby ten świat się staje taki bogatszy. Taki nagle coś się dzieje, bo tu rozmowy takie i zresztą ja też miałem takie doświadczenia właśnie jako człowiek, który bardzo potrzebuje tej dopaminy co chwila, nie? Zresztą to jest taki problem, że ogólnie ludzie, się mówi, że jest taki uzależniają się właśnie od tych zastrzyków dopaminy i ciągle muszą po prostu uzupełniać, nie? Bo jak nic się nie dzieje, no to po prostu męczą się, nie? I już ich tam telepie, w sensie tak metaforycznie, żeby po prostu coś się działo, żeby doświadczyć po prostu czegoś takiego ekscytującego. I na różne sposoby tego szukają, nie? Że ktoś jest uzależniony właśnie, że ciągle tam musi zobaczyć, że ktoś ma tam jakieś lajki na swoim profilu społecznościowym czy coś, albo jakieś dyskusje żywiołowe, albo no i albo po prostu ekstremalne sporty uprawia, nie? To jest też takie ciekawe. Więc to ja tak sobie o tym myślę trochę, nie? Że ogólnie naturalne to jest właściwie, że człowiek właśnie potrzebuje tego spokoju, który jakby tak zalać tą serotoninką, tęskni za tym ciągle, więc to takie uzależnienie naturalne, można powiedzieć. Tylko jest kwestia, w jaki sposób sobie to dozuje, jakie jest źródło tego, nie? Że po prostu to się wytwarza w mózgu i człowiek czuje takie zadowolenie i spokój. Stabilność jakąś taką emocjonalną, nieprzejmowanie się. No i można to w zdrowy sposób sobie generować jakoś tam pośrednio, no albo właśnie w taki destrukcyjny, ale tak jak właśnie spożywanie substancji. No i tak samo jest z tą dopaminą. I tu się mówi, że właśnie jest to uzależnienie. W sensie, że normalny człowiek może tyle, przeciętny człowiek może nie potrzebuje aż tyle tych wrażeń i takiego przeżywania właśnie intensywnego, tego motorka takiego wewnętrznego, że jest podekscytowany, taki nabuzowany, pełen energii się tak czuje, nie? No.
I tu właśnie też, no, pewne osoby mają taką większą tego potrzebę, albo po prostu gdzieś tam w kolejach życia, w kolejach losu, właśnie tak się trochę uzależniają od takiego właśnie nadmiaru tego przeżywania. No albo właśnie mają taką naturalną większą potrzebę, bo to też często wynika po prostu z jakichś tam doświadczeń w dzieciństwie. Tu podam przykład. Jeżeli ktoś na przykład miał w domu ciągłe kłótnie, albo po prostu, nie wiem, znerwicowanego bliskiego rodzica, jako właśnie dorastający, znaczy no, młody, taki bardzo młody jeszcze człowiek. Jeżeli żył w takim środowisku, że ciągle było właśnie, <clears throat> ciągle coś się działo, takiego, no właśnie takie intensywne emocje i tak dalej, to on po prostu, ten mózg rozwijający się, już się tak wyucza, że to jest normalne. Te przeżycia, te emocje, nie? Już abstrahując od tego, że w tym przypadku, tak jak tutaj po prostu podaję, no to, że to były przy okazji właśnie jakieś takie złe, prawda? Złe emocje. Ale czy to dobre, czy złe, no to mózg po prostu się gdzieś tam u podstaw przyzwyczaja, że są te wrażenia, emocje. I no tak jakby można powiedzieć, że już mu to zostaje, że on potrzebuje mieć te dawki tych emocji. Właśnie tą dopaminą gdzieś tam generowanych właśnie takich. No i stąd później może mieć właśnie większą skłonność do nadużywania różnych używek, które właśnie to jakby naturalnie gdzieś tam pomagają generować. No albo właśnie inni jedni na przykład idą właśnie w pracy, na przykład są tacy zaangażowani i ciągle tam szukają, nie, że są tacy aktywni, albo ciągle szukają zmian jakichś, nie zmieniają. Ciągle, nie, żeby nie było monotonii, nie, żeby coś się działo cały czas. Więc to jest taka konsekwencja właśnie na przykład takiego właśnie rozwoju mózgu gdzieś tam, no, że właśnie w takim środowisku rodzinnym, gdzie było dużo tych emocji i dużo się działo. No albo no, a inni po prostu znajdują to rozwiązanie właśnie w używkach różnych. I no i tak jak mówię, że właśnie nie są tego świadomi do pewnego momentu, że są już po prostu na równi pochyłej i są wplątani w to i to postępuje i to, że oni myślą, że nic się nie dzieje, jest takim podstępem tej choroby, że właśnie w ten sposób otwiera im drogę do wchodzenia w nią coraz głębiej i po prostu no jest to takie trudne dlatego, że jak już nastanie ten moment, że już Jakby się taka zapada się zapadka i oni już po prostu wchodzą w to stadium, że już zaczynają mieć kłopoty, zaczynają mieć te dolegliwości, że już muszą, coraz bardziej myślą o piciu, coraz częściej, prawda? I no to już w tym momencie może zaczynają być świadomi, ale już są po prostu w tej matni tego właśnie takiego, tych stadiów już takich właśnie, gdzie to jest, zaczyna, już nie ma tylko przyjemności z picia, to zaczynają być różne trudne, nieprzyjemne konsekwencje, zaczynają dominować. No tak, no i teraz, więc to tak chciałem powiedzieć właśnie, że to, jakby w tym temacie, że to jest choroba jednak. Żeby być tego świadomym. Nie jest czyjś wybór, tylko choroba. I zastanawiam się, co tutaj powiedzieć. Może tak, może no osobny odcinek dam.